Która to ta kamera? <clears throat> Dzień dobry Państwu. Mamy jeden przypadek zdiagnozowany pozytywnie. Nie całujcie się z nikim, kto wykazuje objawy infekcyjne i nie jest mężem, tak? A nawet może i z mężem też nie, bo po co chłopa tam zarazić? Jak się masz, kochanie, jak się masz? Przede mną widok Frankfurtu, po drugiej stronie Odry, budynek Filharmonii.
Patrzyła pani oczami wyobraźni, kiedy przejdzie ten jeden człowiek?
Patrzyłam oczyma wyobraźni, nawet różne sny miałam <laughs> na ten temat i się zastanawiałam, czy nie będzie to niekoniecznie przyjezdny z głębi, a pieszy <laughs> przechodzień przez most z Frankfurtu, ale stało się inaczej. Wirus nie zna granic.
Pierwsze przypadki koronawirusa stwierdzono już w Czechach.
W Polsce potwierdzonego przypadku wciąż nie ma. Jest coraz większa świadomość. Odwoływane imprezy.
Polacy wykupują środki dezynfekcyjne.
Ponad 40 osób czeka na wyniki testów, ponad 50 ma kwarantannę, 1,5 tysiąca jest monitorowanych.
Trwa oczekiwanie na to, co się wydaje nieuchronne.
Jest pierwszy przypadek koronawirusa w Polsce. Chory mężczyzna jest w szpitalu.
To był 4 marca ubiegłego roku. Wtedy oficjalnie w Polsce pojawił się koronawirus. Pacjentem zero okazał się 66-letni mężczyzna, który wrócił z Niemiec do Cybinki niedaleko Słubic, gdzie mieszkał.
Ludzie zaraz, jak to w małej miejscowości, każdy z daleka, bo żeby nie za tego, wie pan jak to. Trochę było strachu.
No nie ukrywam, grozą powiało. Miasto opustoszało całkowicie. Taką trwogę się czuło. Wychodząc po prostu ulice były puste, nie było ludzi, jak się kogoś spotykało. Każdy po prostu smętna mina, wystraszony.
Na czele powiatowej stacji sanepidu w Słubicach, czyli na pierwszej linii frontu, stała Jadwiga Caban-Korbas. To jej przyszło się zmierzyć z początkiem pandemii w Polsce.
Ja to zakładałam, ja to czułam, że się tutaj coś stanie. Idzie wojna. Teraz trzeba myśleć, działać inaczej. Jeżeli się w Chinach pojawia nowy patogen, to należy tak strzyc uszami, jak mój mały chihuahua na słowo spacer. Robiłam wszystko, żeby ogarnąć powiat już w styczniu, żeby się zabezpieczyć. Nie czekając na żadne rządowe dyrektywy i rozkazy. Sprawdziłam sobie, ile mam odzieży ochronnej dla pracowników, jeszcze dokupiłam, ile mam płynów dezynfekcyjnych, dokupiłam pakiety, potworzyłam zespoły ludzi do zwalczania.
Przed wytycznymi.
Pewnie.
Ja to mam na slajdzie. A, no dobra, a czemu ja tu nie opowiadam, co na tych... Ale niech lecą. Panie Józefie, puszcza tam pan, państwo sobie czytajcie.
W starostwie powiatowym zwołano wówczas sztab zarządzania kryzysowego. Najważniejszym punktem było niemal godzinne wystąpienie szefowej sanepidu transmitowane w internecie. Oprócz wiedzy merytorycznej pani Jadwiga dała się poznać Polsce także z innej strony.
Wirus oszczędza dzieci, oszczędza ludzi młodych, zdrowych. Natomiast dowala, że tak powiem, ludziom starszym i schorowanym.
Wszyscy, którzy znają panią dyrektor, wiedzieli, że to jest osoba ekstrawagancka, ale nie było to naganne, było to inne. Po prostu przyzwyczailiśmy się do tego, że pani jest osobą, dzisiaj byśmy to określili, taką freestyle'ową, według młodzieżowego slangu.
Policję bym prosiła o ewentualną pomoc, gdybym miała jakichś filozofów, którzy nie chcą się tej kwarantannie poddać, albo zwiewają, albo coś, jak ten dziadek tam w tych Włoszech.